Chwila. Moment. Ta dzisiejsza trzecia niedziela Adwentu zastała mnie w trakcie przeprowadzki. Jeszcze do końca nie wiem dokąd. I to zwróciło moją uwagę, bo w tym fragmencie Ewangelii mamy dużo o niepewności, dużo o oczekiwaniu, dużo o spodziewaniu się, ale też o pytaniach. I są, tak sobie myślę, w naszym życiu takie momenty, kiedy być może do Pana Boga, tak jak ci ludzie do Jana Chrzciciela, przychodzimy i pytamy, co to będzie, jak to będzie, co mamy robić. Nie? Takie momenty, w których niby wiemy, o co to Panu Bogu będzie chodzić, niby się spodziewamy, w jaki sposób On pewne rzeczy poprowadzi, niby wiemy też, co my mamy robić, jak się zachowywać, jakie decyzje podejmować i tak dalej, ale jednak gdzieś pojawia się jakaś niepewność, gdzieś pojawia się jakieś nawarstwienie czegoś, co sprawia, że ja się czuję właśnie w jakiejś, w jakiejś niewiedzy, w jakimś zagubieniu, przytłoczony rzeczami, wydarzeniami, które się dzieją, nad którymi być może nie mam kontroli, które mnie przerażają, których się boję, których byłem pewny, ale już przestałem być pewny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to są takie momenty, w których warto się modlić, przychodząc tak jak ci ludzie do Jana Chrzciciela i pytając, co ja mam teraz robić? Pytając, jak ja mam się zachować, czy, czy, czym się kierować. I, i w, w tym wszystkim, w tym całym takim bałaganie, czy nawet przytłoczeniu, niepewności, wątpliwościach, może nawet lęku, może jakiej, jakiejś złości na Pana Boga, że On nie daje jasności, to trzeba wziąć i zauważyć, że pewnikiem jest to, o czym mówi Jan Chrzciciel. Czyli rób to, o co cię prosi Pan Bóg. Żyj tym, co przynosi ci Pan Bóg. Bądź wierny temu, co Bóg do ciebie skierował. I o tym jest ten fragment z trzeciego rozdziału od świętego Łukasza. Warto z niego skorzystać. A jakie to są te momenty, w których my jesteśmy w, w takim stanie? No to już każdy sobie musi wziąć i sprawdzić sam. Dobrego tygodnia Adwentu, dobrego życia chrześcijańskiego wam życzę. Trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia.